Kolejna para spodni, która śmierdzi w tym odcinku. Takie zakupy.
Jakieś śmierdzące nam ubrania zamawiasz.
Dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj ponownie w naszym trio, czyli Asza, Basza,
Cześć.
Hej!
no i ja. <laughs> Przygotowałyśmy dla Was odcinek Mierzymy, dosyć nietypowy, ponieważ tak się składa, że będziemy dzisiaj mierzyły ubrania z działu dziecięcego na różnych figurach, przy różnym wzroście. W ramach takiego przypomnienia Basia ma metr pięćdziesiąt siedem, ja mam metr siedemdziesiąt pięć, a Asia okazało się dzisiaj na filmie u Basi, że ma metr siedemdziesiąt jeden.
Mhm.
Zrobiłyśmy mierzenie, wyszło szydło z worka. Okazało się, że Asia ma trzy centymetry mniej niż nam mówiła.
Tak, to było dla mnie duże zaskoczenie.
Tak się składa, że ubrania z działu dziecięcego mają albo metr sześćdziesiąt cztery dla Basi, przeważnie, czasem może jakieś metr pięćdziesiąt osiem skoczyło, a dla nas w większości metr siedemdziesiąt jeden, czyli idealne dla Aszulni.
Mhm.
Jak szyte na miarę.
Na mnie mogą być trochę za krótkie, ale nie wiem, czy nie zamówiłam czegoś na metr siedemdziesiąt sześć przypadkiem.
U.
Wpadajcie na kanały dziewczyn, ponieważ tam czekają na Was dwa kolejne odcinki. Działo się.
Oj tak. <laughs>
Działo, zapraszamy.
Wpadajcie, a my przechodzimy do mierzenia.
Mhm.
Na początek mamy zestaw, czyli t-shirt i spodnie. T-shirt jest z Abercrombie, a spodnie z Mango. Góra kosztowała sześćdziesiąt złotych, czyli tak...
Dosyć okej.
A spodnie sto czterdzieści, więc słuchajcie, no to jest taka cena już powoli.
Wysoka.
I one są dwukolorowe.
Tak, dwukolorowe.
Mm. Muszę na palcach stawać w ogóle, żeby ci, żeby ci w telefon zerknąć.
<laughs> A przepraszam. Okej, to przebieramy się.
Tak.
Okej, i tak to się prezentuje. Co sądzicie?
Spodnie są bardzo, bardzo obcisłe. Mam problem, żeby na przykład się schylić. Są tak przywierające tutaj, ale jakby nie miałam problemu ich założyć. Dopiero jakby po założeniu tak się stało.
Mhm.
E, ogólnie są na pewno ciekawe, ale jednak no za krótkie dla mnie.
No ja miałam rozmiar na sto sześćdziesiąt cztery centymetry, czyli o siedem centymetrów więcej niż <laughs> mam w rzeczywistości. I powiem wam, że kurczę, one wcale nie są jakby takie długie.
Mhm.
Zobaczcie, że nawet trochę kostka mi wystaje i wolałabym, żeby były odrobinę dłuższe.
Dłuższe, czyli to jest bardzo krótki krój, ale wiecie, co jest dziwne?
Mhm.
To, że one tutaj tak w kolanie strasznie mnie uwierają jakby, jakby były
A,
Tak, mnie to
źle
bo to jest...
samo.
zszyte. Okropnie niewygodne i śmierdzą wybielaczem.
Niestety bardzo śmierdzą, e, ale na przykład w talii są u mnie, e, całkiem nieźle dopasowane, a to jest właśnie ten rozmiar większy.
U mnie niestety odstają z tyłu bardzo, z tego co widzę.
Okej, rzeczywiście.
A zobaczcie u mnie, bo ja w sumie nie widzę się od tyłu.
Odstają.
A, no to jednak nie leżą dobrze.
<laughs> Okropnie odstają. I jeszcze mam takie dziwne, niskie krocze. A bluzka w takim razie, skoro spodnie nas nie zachwyciły.
Bluzka bardzo przyjemna, jest mega wygodna, fajny ma kolor, jest taka przyjemna. Niekoniecznie to jest mój styl, natomiast jeżeli ktoś lubi takie t-shirty, to naprawdę fajna propozycja.
Tak, e, ja też nie lubię do końca takiego stylu. Zazwyczaj t-shirty, e, wkładam sobie w spodnie, więc taki supełek by mi przeszkadzał, ale nie, tak jest bardzo, bardzo
Mhm, ja też.
Mhm.
ładna.
Ale myślę, że w razie co można to, wiecie, rozwiązać i wtedy włożyć.
Mhm.
Przyjemny jest bardzo materiał. Ta bawełna jest naprawdę przyjemna, ale ten krój, nie wiem, nie ma miłości.
Tak, takie przyjemne, no, to prawda.
Oceniamy.
Łączna stylizacja to ba-, Dałabym szósteczkę.
Okej.
Ja łącznie... Hmm. Myślę, że też szósteczka.
Takie przyjemne, nie zachwyca, ale jak najbardziej.
Takie jest... Tak, ale trochę ponad połowa, że jest lepiej niż gorzej.
Mhm.
<laughs>
Zobaczcie, jakie te spodnie są na mnie krótkie. Ja mam y, o cztery centymetry więcej, ale to są takie już do rybaczki. W związku z tym moja ocena to takie pięć i pół.
Okej.
Podobnie.
Dobra, to teraz zmienimy spodnie na rozszerzane, czyli czarną propozycję od We Fashion. Nie znam tej marki.
A wyglądają fajnie. I dobra cena, widzę, bo przecena na pięćdziesiąt trzy
Tańsze.
pięćdziesiąt trzy złote, więc jest nieźle.
złote.
Mamy je na długość metr siedemdziesiąt na metr siedemdziesiąt sześć, czyli idealnie dla nas.
O.
A dla Basi jest to rozmiar metr pięćdziesiąt osiem na metr sześćdziesiąt cztery, więc powinny być
Powinno być
Okej.
idealne.
okej.
To co, mierzymy?
Mierzymy.
Tym razem bez butów, żeby <laughs> nic nie zasłaniać. Ale słuchajcie, te spodnie są dosyć szerokie w porównaniu do innych, które mierzyłyśmy.
Tak, za duże tu są. Ale w ogóle jakoś tak strasznie dziwnie ja się w nich czuję.
Tak, u mnie tak samo troszeczkę.
Jakoś tak tutaj uda tak podkreślają, ale jeszcze ta bluzka tak...
Tak, niżej jest ta bluzka i ona kai.
Powinnyśmy mieć jakiś top czy coś.
Ale wiesz, to jest krój też taki dziecięcy.
Dziwnie się w tym czuję, jakoś tak niekomfortowo, bo one są takie sztuczne. Tutaj czuję, że to jest za luźne, nieprzyjemne. No nie jest to jakaś fajna propozycja. Były faktycznie tanie, ale u mnie w filmie były i trochę inne, one były o wiele bardziej komfortowe, co prawda były też droższe.
Tak, i super, i super się układały, a te jakoś tak dziwnie wyglądają na sylwetce. E, mam wrażenie, że też trochę poszerzają, bo one nie są tak idealnie przylegające.
Mhm.
Mam wrażenie.
Chociaż u mnie powiem Ci, że są. Jakby gdyby nie miejsce to o, to one są na mnie idealne. I na długość, i na szerokość.
Stara, ale tak ty możesz rozszerzyć jak chcesz.
No właśnie, o to chodzi, że one są kurczę tutaj duże, ale oprócz tego jakby u mnie akurat jest w porządku.
To ja mam dosyć wysokie trampki yy, i są tak minimalnie za długie, ale jakby jest to taka akceptowalna długość.
Okej, czyli widzicie, jakbyśmy zamówiły to z działu y, takiego kobiecego dla dorosłych, to na pewno nie byłyby i na mnie, i na Basię na długość dobra, nie ma takiej
Oj, to byłyby dużo za długie, dużo, dużo za długie.
No.
opcji. Jesteśmy mało podekscytowane, nic szałowego.
No nie, takie zwykłe do polatania i tyle.
Nie. Ja bym im dała czwóreczkę.
Ja też pomyślałam o czwórce. Nie są najgorsze, ale nie są jakimś niesamowitym szałem.
Mhm. I śmierdzą.
To prawda, że śmierdzą. Kolejna para spodni, która śmierdzi w tym odcinku.
<laughs> Jakieś śmierdzące nam ubrania zamawiasz.
Takie zakupy. Ja bym dała piątkę. Lubię akurat spodnie tego typu, tylko nie ten
Mhm, tak.
Mhm.
konkretny model.
No tak, bo tak ogólnie taki ten model spodni też lubię, tylko ten jest słaby po prostu.
To teraz, żeby nieco odmienić nasze nastroje, coś weselszego, czyli sukienka marki Next, ona kosztuje sto dwadzieścia pięć złotych i mamy jedną w rozmiarze na metr siedemdziesiąt i jedną na metr siedemdziesiąt sześć, więc słuchajcie, udało się coś znaleźć w tym rozmiarze i jedną na metr sześćdziesiąt cztery. Dobra, to po prostu sprawdźmy, jak to wszystko wyjdzie. Dobrze, dziewczęta. <laughs> To tak, i co sądzicie?
Dziewczyneczki!
Sądzę, że jest to dosyć duże.
Ja tu się obawiałam, że w tym filmie nie powchodzimy w jakieś rzeczy i będzie lipa, to wszystko jest za duże.
Tak.
Hmm.
Nie, tego materiału to jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, jak to można mocno rozszerzyć. Też można tak sobie zakręcić tym.
Tak.
Od razu zwróciłam uwagę na to, że to jest długa sukienka jak na mnie, ale potem patrzę na Basię i na Basię to jest dopiero długie, a na mnie w sumie takie jak zazwyczaj są na ciebie sukienki. Tak jak po prostu jestem przyzwyczajona do, wiecie, do, do takich w
No mini.
Tak, u mnie jest bardzo często taka długość, jak w tym momencie u Kasi.
rezultacie. Kurczę, ale to wiecie, co całkiem tak komfortowo, wygodnie. Nie trzeba tak uważać.
Niewygodnie to?
Wygoda to na pewno jest w tym bardzo wygodnie, pomimo że to jest takie duże, ale jakby...
Mhm, ale z drugiej strony to jest taki krój, bo w,
Ale nie odstaje.
Nie to...
H, w H M jest taka sukienka już któryś sezon, zresztą ja i Asia ją mamy i ona jest taka...
Tak. Tak, ale ona jednak jest inaczej, bo ona jest trochę krótsza, jednak tak y, fajniej sylwetka w niej wygląda. Tutaj jednak jest taka konkret, już taka szafa.
Ale jest urocza.
Jest, ale w sumie no które dziecko zwraca uwagę na to, czy jakoś dopasowane jest do sylwetki?
Jest urocza.
Nie, pewnie.
Raczej chodzi o wygodę. Nie wiem do końca, czy to jest dla dzieci takich dużych, jak my.
Chociaż no, jakby ja jestem zachwycona tym, że mogę sobie wybrać na metr siedemdziesiąt sześć i na pewno będę przeglądała y, działy dziecięce, jeśli chodzi o sukienki, bo no, nie dostałabym tak długiej sukienki raczej w sieciówce na dziale dla kobiet, dla
Mhm. No, to jest fajna opcja. To prawda.
A ja w tą samą stronę, tylko że ze spodniami.
dorosłych.
Nie dostałabym tak dobrze dopasowanych spodni. I ja naprawdę, jak mierzę na różnych odcinkach ubrania dziecięce, nigdy nie miałam spodni na moją długość. To jest niesamowite.
Nie, ale ogólnie tak podsumowując, ta sukienka jest przesłodka i komfortowa na pewno, więc dałabym jej nawet szósteczkę, bo ma coś w sobie jakiegoś takiego uroczego.
Mhm. Ja się jeszcze luknę.
Pewnie.
Ej, nie, naprawdę. Nie. Jest komfortowa, jest za duża, ale jest całkiem ładna, więc daję siódemeczkę. Dosyć mocno.
Ja też właśnie chciałam dać siódemeczkę, bo ona ma taki urok w sobie. Jakbym zobaczyła dziewczynkę w tej sukience, to bym powiedziała,
Mhm.
Wow.
ale słodko, wygoda.
No.
Naprawdę, mogłabym teraz na placu zabaw się bawić, nie wiecie o co chodzi.
No to pójdziemy po filmie.
A mam niedaleko tutaj, <laughs> możemy się przejść.
Ale to by dziwnie wygląda, jakbyśmy we trzy poszły się bawić na placu.
W tych, w tych sukienkach.
Co my tu mamy, słuchajcie? Adidas. Adidas
Mm.
Mm.
spodnie dresowe za sto trzydzieści dziewięć złotych. Na dziale dla dorosłych byłyby zdecydowanie droższe.
Tak.
To prawda.
E, tak, więc wzięłam trzy sztuki i tutaj tak się składa, że mamy idealnie dopasowane rozmiary, ponieważ jest metr pięćdziesiąt osiem, dla mnie metr siedemdziesiąt sześć, a dla Asi metr siedemdziesiąt, więc po prostu
Mm.
Mm.
Super, to znowu jest jeden centymetr różnicy,
idealnie.
Mhm.
czyli tak naprawdę żadna różnica.
No tak.
Pewnie.
Mam nadzieję, że to będzie leżeć ideolo.
Idealnie.
Obyśmy we trzy wyglądały dziesięć na dziesięć.
No to sprawdźmy to.
Okazało się, że te spodnie są zrobione z plastiku z oceanu, bo najpierw jak je jakby odpakowałyśmy, to mocno nas zdziwił ten materiał, ale teraz wszystko jest już jasne.
Mhm.
Tak, ale przez to, że są plastikowe, to są bardzo nieprzyjemne. Ogólnie fajna akcja, no bo jednak to jest przetworzenie śmieci na ubranie, ale ciężko w tym chodzić.
Ciepło w nich. Cie-, ciepło, ciepło.
Prędzej mogliby namioty <laughs> robić z takich
O!
Dobry pomysł.
rzeczy, a nie spodnie.
A ja tutaj mam fantastyczne połączenie, takie pastelowe i jeszcze buty dopasowałam.
Naprawdę.
Bardzo pasują te buty do takich sportowych spodni.
Laska ma styl.
Idealne.
No na przykład dziwnie ten dres się układa w okolicy y, krocza. Naprawdę dużo tych marszczy.
No ja to mam takie bufki, jak takie, wiecie, slipy, to są takie.
Ale na długość w miarę okej, to u, na, u nas wszystkich się prezentuje, tak mi się wydaje.
Tak. Prawda.
Ja bym powiedziała, że idealnie. Polecam Wam sprawdzać dział dziecięcy, jeśli macie takie niestandardowe wymiary, na, jeżeli chodzi o długość.
Mhm. Tak.
Ocena, dziewczyny.
Ech, kurczę. Ja to bym oceniła, dała siódemeczkę, bo to jest fajna propozycja jakby dla osób, które nie mogą znaleźć, chcą Adidasa kupić takie spodnie, a nie mogą znaleźć po prostu na długość na przykład, a to będą tańsze.
No to nie, to mi się one akurat bardzo nie spodobały, więc ja daję chyba taką trójeczkę.
Piąteczka. Co sądzicie o tych dzisiejszych zakupach?
Warto zaglądać na dział dziecięcy.
Bardzo, bardzo warto, szczególnie y, jeżeli chodzi o spodnie dla niskich osób albo sukienki dla wysokich osób.
To prawda.
Mhm.
Sukienki, jestem zachwycona tym, że mogę w końcu znaleźć coś dłuższego e, i nie martwić się, że na przykład jak wiatr zawieje, to będzie mi wszystko widać.
Mhm.
Żeby zobaczyć więcej, to oczywiście wpadajcie na kanały do dziewczyn. Linki znajdziecie w opisie do obu odcinków i tak samo linki do naszych Instagramów, TikToków. Tego jest sporo, ale wszędzie jesteśmy aktywne, więc wbijajcie i już będziemy się z wami żegnać.
Mhm.
Tak, do zobaczenia!
Pa!